I tak, witam Was serdecznie. Um, to jeszcze oczywiście w kuchni są kończone roboty, tam jeszcze z glazurą z tydzień się zejdzie, co niestety koło tygodnia to może potrwać, um, bo niektóre płytki trzeba od nowa przyciąć, bo nie wszystkie się udało odzyskać. Niektóre popękały w trakcie rozkruszania, że trzeba będzie pójść po przyrząd do przycinania glazury, do cięcia glazury i nową glazurę poprzycinać, tylko no nie wszystkie już będą takie, jakie były, to znaczy niektóre będą e, albo zielone, albo białe, ale myślę, że da się dopasować z zielonych, tylko troszkę innego typu, ale będą koloru zielonego, że na pierwszy rzut oka nie będzie widać, że są innego typu, bo będą zielone. Ale jak się bliżej podejdzie do okna i popatrzy się, te, się tak bliżej, to wtedy niektóre <clears throat> niektóre elementy glazury będą po prostu, wiecie, no widać, że innego gatunku. Ale grunt, żeby były zielone, nie? Najgorzej jakby białe dopasować. Tu jest pokój pracownia oczywiście. Ja w tym pokoju bardzo lubię przebywać, bo bardzo jestem związany z technologią. Lubię po prostu robić fajne, ciekawe rzeczy. Mam w drugim pokoju pokój, w którym sobie mogę spać, ale sam przetestowałem po sobie, że kiedy spałem w innym pokoju, to bardziej się czułem e, jakoś tak, jakoś tak po prostu brakowało mi e, tego bliskiego kontaktu z technologią w, w pracowni, w tym pokoju. Tutaj zajmuję się elektroniką, lekkim majsterkowaniem. Jak mam większe majsterkowanie, to wtedy idę do pracowni numer dwa i tam sobie wiercę, piłuję, maluję, e, tego typu rzeczy. E, a nieraz nawet odzyskam dane, czy tego typu, jak jest jakaś płyta, czy jakiś nośnik, powiedzmy, który wymaga odzysku, to wtedy korzystam z tej możliwości. E, tutaj natomiast prowadzę też takie konferencje, nie wiem jak to nazwać, konferencje, spotkania ze sztucznymi inteligencjami i rozmawiam na temat różnych ciekawych spraw. Niektóre sprawy można jednocześnie też um, wirtualnie analizować, projektować na różnych poszczególnych komputerach. Tu mam sporo komputerów, które służą po prostu mocą obliczeniową, że po prostu można ciekawe rzeczy projektować, ciekawe konstrukcje. No, tak wirtualnie oczywiście w programie, układając elementy, później sprawdzając w programie, czy e, takie urządzenie, które bym powiedzmy chciał zbudować, czy się sprawdzi w praktyce i czy będzie zgodne ze wszystkimi standardami, jakie po prostu byłyby oczekiwane, nie?
No i natomiast to tak fajnie to wszystko sobie zagospodarowałem i jeszcze oprócz tego oczywiście jak nadchodzi odpowiedni moment, to wtedy korzystam z programów muzycznych. Każdy z komputerów ma po kilka programów i jeszcze będą dodatkowe programy instalowane muzycznie do tworzenia różnych rodzajów dźwięku, bo każdy z programów ma trochę inne właściwości i fajne jest to, że można sobie tak wszystko poukładać w programach, że po prostu ten program ma zalety takie, ten kolejny program ma jeszcze inne zalety i można po prostu na każdym z tych programów zrobić fajny moduł dźwiękowy, fajne sample i po prostu połączyć te wszystkie e, dzieła na tych programach w jednej całości. To po prostu te wszystkie komputery połączone ze sobą z mikserem można po prostu e, za, zaaplikować po prostu e, jednym komputerem. To znaczy każdy program muzyczny już będzie miał gotowy zestaw dźwięku przygotowany i można po prostu ładnie je połączyć ze sobą i zrobić po prostu piękny, prze, przecudowny, prześliczny dźwięk. Jeszcze do tego można pośpiewać, jak będę tak umiał zaśpiewać oczywiście. Jest przewidywane miejsce już na mikrofony. Natomiast troszkę to potrwa, bo będzie wymagało odpowiedniej ilości czasu, żeby zrobić box na mikrofony. Bo to będzie taki ładny boksik, w którym będą te mikrofony sobie tam, tam po prostu spoczywały, a jeden będzie po prostu wystawiony, zakryty szmatką, żeby się nie kurzył na przykład. A te, z których nie będę korzystał, to będą w tym boksie. To będzie boks, jak mi się uda, to będzie z ładnej pleksji i będzie tak będzie superowo fajnie wyglądał. <clears throat> I natomiast no będzie fajnie właśnie, bo e, sumując, te wszystkie komputery, te wszystkie programy muzyczne, które są i będą zainstalowane, stanowią po prostu takie przybliżenie po prostu do tak zwanego stołu akustycznego, bo no, miałem już nieraz możliwość zobaczenia, jak funkcjonuje stół akustyczny. Nawet na serwisie był jeden ze stołów i po prostu e, wiem już, jak to wszystko funkcjonuje w stole akustycznym i po prostu te programy w tych komputerach e, będą się trochę jakby kojarzyły z możliwościami stołu akustycznego. To znaczy, że będzie można bardzo piękny dźwięk zrobić, korzystając z tych wszystkich programów w tych komputerach i połączyć po prostu. W, w każdym z tych komputerów będzie można uruchomić już gotowy projekt, który będzie po prostu zapisywany jednym komputerem, powiedzmy laptopem, czy na przykład, no, najlepiej laptopem podłączonym do miksera i on będzie po prostu już przygotowane dźwięki, przygotowany projekt rejestrował jako w jednym W jedną całość. No. Ale w chwili obecnej jest taki, <clears throat> no oczywiście nieład, bo tak jak już mówiłem, korzystam jeszcze wahadłowo z zasilania. U P S jeszcze jest tutaj w, w przejściu. Pewnie jeszcze tak koło tygodnia pobędzie. E, no i sobie podłączyłem fajnego Creative'a, e, który mi zastępuje po prostu łączność dźwiękową poprzez korzystanie z tego Creative'a. No, a później jak już wszystko będzie poukładane, to będzie tak jak było poprzednio przed, przed remontem, przed zmianą okien, to będzie U P S na swoim miejscu i będzie na biurku i tu po prostu przejrzysty porządek, tak jak było. No. No jak się skończą oczywiście te remonty tutaj, to jak znajdę chwilę, to będę planową robotę robił, zmieniał klin we wiertarce, robił pulpit do szafy rakowej. Jak będę miał jakąś robótkę komputerową przy serwerach, to wtedy po prostu sobie tam ten pulpicik będę przykręcał do szafy rakowej i będę sobie po prostu robił fajne, ciekawe rzeczy. Konserwacyjne jakieś tego typu, sieciowe, czy coś w tym rodzaju. Um, później to będzie pulpit do tego miał takie przeznaczenie. Um, będzie taki podczepiany do szafy. Czy będzie robota przy komputerach, w sieci, nie sieci, to stoliczek, piękny pulpicik będzie gotowy do, przy, do przykręcenia i działania bezpośrednio w samej szafie. Um, natomiast drugie w planie to będzie robienie tego kufra do roweru. Będę nowy kufer robił, tak bardzo pięknie postaram się zrobić, żeby już nie było ani jednego błędu, żeby ten kufer był po prostu taki bardzo przyjemnie, milutko wyglądający, bez żadnych takich mankamentów, ani zakamuflowanych rzeczy, które nie wyszły. Że będzie bardzo, bardzo postaram się, żeby był taki mega idealnie, estetyczny i śliczny. Um, no i natomiast oczywiście w pierwszej kolejności to um, zmienię kółeczka w, w, w piwnicy, w pracowni numer dwa w stoliku. Tam ładnie uporządkuję wszystko pod stolikiem. Stolik odnowię. No i jak już stolik odnowię, tam wszystko zrobię ładnie na ekstra, to wtedy będę robił wszystko planowo. No. No i tak jak mówiłem, na przykład w tym komputerze, co teraz pracuję, można zrobić połączenie ze sztucznymi inteligencjami, rozmawiać na temat różnych ciekawych projektów. E, tu będą w tych monitorach, powiedzmy, wyświetlały się programy, w których będą odbywały się, powiedzmy, jakieś ciekawe takie projekty, które będą analizowane, czy dobrze się sprawdzi, czy jak tam wszystko jest współrzędne odnośnie danej rzeczy, którą bym pragnął wyprodukować, czegoś fajnego, powiedzmy. No i cała moc obliczeniowa służąca, która będzie udostępniała Wirtualną analizę e, tych rzeczy, które bym pragnął wyprodukować. No jeszcze sam nie wiem co, ale jakbym coś fajnego chciał wyprodukować, to wtedy e, projekt, który będzie powstawał, będzie mógł korzystać z mocy obliczeniowej tych wszystkich komputerów, które są. Że będzie można coś naprawdę mega fajnego zbudować i się cieszyć z tego. No. No dobra, to tym się chciałem z wami podzielić, pokazać wam, jak to jeszcze wygląda e, teraz przed uporządkowaniem oczywiście. No, ten widok, który jest tutaj, to jeszcze może tak maksymalnie podejrzewam do tygodnia potrwać. No, bo e, jeszcze będę musiał przynieść przecinarkę do glazury i wtedy, tak jak już mówiłem, będzie glazura przecinana. Tam jeszcze na ścianie trzeba trochę zmniejszyć powierzchnię, żeby ją było, było można ładnie przykleić ponownie do ściany, to tam będzie trzeba tą warstwę tego cementu czy atlasu, nie wiem co to tam jest, tej zaprawy zmniejszyć lub nową nałożyć lub zmniejszyć, żeby nakleić nowe. Te co były oczyszczone i nowe. No, że trochę się zejdzie, tak może się zejść z tydzień, może się zejść maksymalnie jeszcze z dwa tygodnie nawet. Tak, takie są realia, no bo z tym się schodzi, a na to potrzeba czasu i jest to nieuniknione, że pierwsza płytka przycięta, nie wiadomo też czy się uda, że będą mogły być e, też błędy i poprawki tych błędów, że po prostu może się z tym zejść. Ale przewiduję tak mniej więcej jak tydzień, dwa. Już po tym tygodniu, dwóch będzie wszystko ładnie robione, tak jak było, w końcu będzie mega porządek, na biureczku będzie elegancko, już nie będzie zastawione tam tymi rzeczami, które są teraz, to znaczy nie będzie tego białego kreatywa, będzie po prostu prześlicznie. No. Jeszcze tam mikrofon sobie leży na końcu biurka. Postaram się też jak najszybciej zrobić ten boks na mikrofony, żeby było tak elegancko już wszystko na, na tip-top. No. No dobra. No to hejka, siema, pa.